Eee. Hmm. Na trzeźwo będzie ciężko się z tym do tego zabrać. Siemanko, cześć, witam. W, dziś, w dzisiejszym odcinku będzie akcja serwisowa, to znaczy e, taki mały serwis pulsatora. To jest H P sto, o ile się nie mylę. E, pulsator ostatnimi czasy coraz częściej się zacinał. Dopiero przy jakimś tam stuknięciu w bok tutaj, gdzie są te membrany, zaczynał pulsować. I dzisiaj e, no, przestał w ogóle współpracować. Nie pulsuje. I tak, raczej wina, winne nie są tutaj membrany, bo gdy membrana pęka, to pulsator nie to, że przestaje pracować, on zaczyna pulsować trzy, cztery, pięć razy szybciej, co nie? Zasuwa jak, jak wariat. Miałem już ze dwa czy trzy przypadki właśnie pęknięcia membran. Wcześniej się zawoziło do jakiegoś tam okolicznego zakładu, serwisu, do Jarek, co nie? I tam robili. Potem się w okolicznej, w jednej z, w, w jednej z sąsiednich miejscowości się zawinęli, przestali po prostu, firma przestała działać i stwierdziłem też, że płacić, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych za wymianę tam membran i tam elementów w środku, to po prostu taka, no, dołożyć można kilka złotych i mieć, yy, można, można kupić yy, regenerowany pulsator z jakąś tam półroczną czy roczną gwarancją, co nie? I postanowiłem, że będę, że sam spróbuję zająć się. Mówię, to już nie jest pierwszy raz, jak to robię. Ostatnio robiłem chyba dwa lata temu. Pulsator tutaj jest y, czysty w środku. Już go spsikałem go tutaj wudekiem i kompresorem go przedmuchałem, gdy przestał chodzić. No a tutaj chyba już, tak, już wiadomo, o co chodzi. Wiadomo, czemu pulsacja nie następuje. E, nie wiem, czy będzie widać. No tak, tutaj mamy ten, tutaj mamy, nie wiem, czy będzie właśnie widać, tak przytrzymam.
Tutaj mamy ten wałek. O, tutaj. I on po obu stronach ma, e, tak coś czułem, że to jest tego wina. <laughs> E, takie zabezpieczenie, taki seger, taki pierścionek segera. I po prostu on po jednej stronie, o, to będzie lepiej widać. Po jednej stronie on jest, a po drugiej stronie go już nie ma. O. Tutaj jest, a tutaj się wyłamał. Jest tutaj ząbek, trzeba będzie po prostu przesunąć. Ojejku. Całe szczęście, że obejdzie się bez y, rozbierania po prostu tych membran. Ale byłem na to przygotowany, więc y, y, żeby... To, mm, teraz to nawet nie powiem, co tu i jak zrobić, bo już robiłem ostatnio dwa do trzech lat temu. Wymieniałem membrany. Membrany jedno, no chyba czy dwie. Ale tak, pokrótce, żeby wymienić membranę, to tak tutaj pod tymi pokrywkami, to są te gumowe membranki i one są zalane w płynie, co nie? Tutaj małżonka obornik wy, wypycha, wybiera. Niestety by mi mieliśmy we dwoje to robić, ale muszę właśnie zająć się teraz tym pulsatorem. No i to będzie może niekoniecznie szybka akcja, ale nie będzie taka pro, mocno problematyczna jak wymiana membran, bo gdy wymieniamy membrany, to ten płyn zlatuje, co nie? I musimy go uzupełnić. W serwisach mają jakieś specjalistyczne płyny, oleje, co nie? Bardziej to jest chyba olej, tak mi się zdaje. Taki rzadziutki. E, swego czasu jak zabierałem się za wymianę tych membran, nie wiedziałem w ogóle co, co i jak trzeba przygotować, czym to napełnić, jak to napełnić, co nie? Ale tam na internecie trochę pogrzebałem i tak pokrótce, żeby wymienić membranę, potrzeba jakiegokolwiek zbiorniczka. W tym przypadku butelka piątka po jakiejś wodzie demineralizowanej. Wycinamy tutaj po prostu kwadrat, żeby można było włożyć pulsator i tutaj w środku ręk, rączkami pracować, co nie? Zalewamy zamiast tego oleju, tego płynu, który jest tutaj niby oryginalnie przez serwisy dolewany tutaj do tych, w te, w te, pod tymi kopułkami, to zalewamy pulsator w jakimś płynie, w tym przypadku, czy w jakimś płynie chłodniczym, czy to będzie tam, nie wiem, Borygo, Petrygo, czy jakiś, nie wiem, to jest K dwa Cooler, co nie, koncentrat. Płynem do chłodnic. Z tego tytułu, że te, jest to, jest to <laughs> rzadkie jak woda, co nie? I się nie pieni. A tutaj następuje pulsacja, prze, przesu, przesuwanie tego płynu Z jednej membrany do drugiej poprzez właśnie ten wałek, bo w tym wałku, ten wałek to jest taka rureczka w zasadzie i przez nią przepływa ten płyn stąd dotąd i, i ma miejsce wtedy ta pulsacja, co nie? O, pstryk, pstryk. Teraz to nie następuje, bo zerwał się tutaj właśnie ten, ten segier. Dobra. Yy, może kiedyś tam nagram materiał, jak po prostu to się robi, bo też to nie jest, yy, to nie jest tak, że się po prostu zaleje płynem, yy, włoży się pulsator, założy się te membrany i się skręci. To trzeba, yy, tego płynu musi być odpowiednia tutaj ilość. Na, to trzeba tak, wiecie, metodą prób i błędów. Bo cała nie może być zalana, powiedzmy tak, niech będzie tak do połowy, tylko koncentratem zalanym. W tym pulsatorze tam, nie wiem, z pół kieliszka może będzie w sumie. Ale tak zalewamy i musimy na odpowiedniej wysokości yy, ustawić ten pulsator <clears throat> na odpowiedniej wysokości tego płynu i po prostu tutaj za pomocą no, śrubokręta trochę będzie ciężko. Trzeba po prostu te, yy, z jednej strony to może nie, z jednej strony nie, z jednej strony ta yy, pokrywka może być, a z dru- yy, założona z drugiej musi być zdjęta i wtedy chyba trzeba jakoś yy, ten wałek prze-, przeciągnąć w tą stronę, żeby jedna membrana zassała ciecz, żeby tutaj po prostu było, nie, w tamtą stronę, żeby zassała w tamtą stronę i tutaj było po prostu, yy, tutaj tej cieczy nie było. I musimy po prostu na odpowiedniej wysokości ustawić yy, pulsator. Nie wiem, połowa, trzy czwarte, nie pamiętam już dokładnie, metodą prób i błędów. I po prostu wtedy to yy, osłonkę zakry-, zakręcamy, podłączamy do dojarki i po prostu odpalamy i sprawdzamy. Jeśli będzie za y, tego płynu jakoś, nie wiem, za mało, za dużo, to po prostu pulsator będzie pracował albo za wolno, albo za szybko i musimy tak, no mówię, metodą prób i błędów. Dobra, koniec gadania, biorę się za wymianę y, tego Segera. Tego Segera. Mam tutaj ze sobą dwa pulsatory. Ta, można nazwać ich dawcami, dawcami części. O. Akurat w tym tu widzę, że jest. Też nie ma tego. O, też ładnie chodzi. No dobra, robimy tego. Kiedyś się za te dwa zabiorę. Tu też jest. To jest chyba H P. Ucięło mi tutaj nagrywanie, nie wiem w którym momencie, ale to mniejsza z tym. Dobra. Z jednego z dawców udało mi się e, wyjąć z tego wałka. O, to zabezpieczenie. Pierścionek Segera, no pierścionek zabezpieczający, to jak zwał, tak zwał. I teraz muszę go umieścić. Stryk. Tak, tutaj.
Mhm. Dobra, i w tej pozycji trzeba będzie, trzeba będzie go wepchnąć. O, tutaj. Dobra. Przydałby się jakiś magnesik taki. Hmm. Padło pod spód tego. No to nie będzie, to nie będzie łatwe. O, o, o. Mało brakowało. Eee, dobra. Mówię, takie małe kombinerki mi się przydały. Dobra, jak zamontuję, to pokażę, bo pewnie tutaj kilka niecenzur-, niecenzurowanych słów wpadnie i trochę to potrwa. Uruchamiamy dojarkę. Oj. I szybki test. Działa. O. Nawet trochę szybciej niż ostatnio. Może dlatego, że się tym W D przesmarowało. Założyło ten. Troszeczkę za szybko chodzi. Trochę za szybko. Eh, dla mnie najważniejsze, że chodzi. Jak będą podpięte, jak będą podpięte dwie konwie, to powinno się unormować.
Dobra, mam nadzieję, że e, film się, się spodobał i komu, i co najważniejsze, komuś się może przyda. Jak ktoś tam te ma te bańki konwiowe, czy jakieś inne tam pulsatory nawet przy tych, to nie trzeba się bać, żeby to rozebrać. Może w nadchodzącym czasie spróbuję, zamówię, bo tu nie mam już po prostu tych, nie wiem w jakim stanie są, a może w ogóle nawet są wyjęte w tych pulsatorach te membrany. Tutaj wałek jest. Tutaj też wałek jest. Zamówię może zestawy naprawcze i postaram się po prostu, no tutaj chodzi, to chodzi. Jestem ciekawy, czy ten by chodził, jakby się założyło. A może tak na szybkości podmienię ten pulsator i sprawdzę. On jest tutaj.